Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA. Dziś zagramy drafta, bo widziałem, że katowaliście mnie o drafta, więc będzie draft. Mamy jeden żeton i zrobimy sobie świetny team. Wydaje mi się, że będę umiał grać w ten sposób. Od czego zaczynamy? Mm. El Cristiano, no oczywiście. Następnie Bale, Tevez, no Bale na ataku, no ale okej, okej, może być. Yy, mm, pasuje mi pod ligę. Ale to jeszcze, to jeszcze będzie można to pozmieniać trochę. Koki nie lubię. Thiago mi nie pasuje, więc Kokę. Dobrze, kolejny piłkarz. Dobra, możesz być. Następny piłkarz. O! Na obronę. Czy zobacz, jakie karty mi się trafiają. Wow. Piqué, Borucha Shakirę. To, to chyba zrozumiałem, że go wybrałem. Dobra, możesz być. Zobaczymy, co dostanę w ogóle na ławce, bo to jest ważne. Rybus osiemdziesiątka, no nie pogadasz z kolegą. To wezmę tego, bo tak pod hiszpański będę szedł. Wiecie co, wezmę Mirindę. A teraz tu z bramkarzy głównych. Z bramkarzy głównych to ja za dobrych nie mam, ale wezmę tego. Teraz tak. Pff, słabo na razie. Z kolejnych kart również słabo. Następna karta też licha. Bellarabi może, ale nie, Bellarabi nie. Kur... De... <clears throat> Dobra, niech to będzie Bellarabi. On jest w miarę spoko. No, wreszcie coś. Neymar. Chodź do nas, chodź. Marek jest zawsze spoko. Cały czas mi pokazuje praktycznie te same karty. To jest... On jest... To jest... Nie mam pytań. Dobra, czekajcie, tu mogę kogoś wybrać. Jest Griezmann.
Eee, pff, Di Maria. Już tam raczej znaczenie miała ta karta i z ostatnich kart ty, bo masz tempo. I teraz tak, słuchajcie, trzeba teraz dobrze tu pokombinować. Wydaje mi się, że Neymara wciepnę, tutaj nic się nie stanie. Teraz tak. Nie lubię Kokę, więc wrzucimy... Będzie, będzie rzeźnia, będzie rzeźnia, od razu wam mówię. E, bramkarza wrzucimy tego. Co ja tu mogę jeszcze wykombinować? Żeby to miało jakieś ręce i nogi. S P D, S P D, S P D, P S, P S. Dobra, ty tutaj, Griezmann, chodź też ze mną, pojedziesz na mecz. No moje wywalę. Nie wiem, kim ty kurwa jesteś nawet. Bellarabi. <clears throat> No, napad mam spoko. Czekajcie. Ale obydwoje są... Ech. Zgranie mam słabe. Menadżera jakiegoś dobrać. Pod hiszpańską było dobrze. <laughs> Ale dostałem menadżerów. Dobra, niech będzie ten. Dobra, mamy skład. Yy, nawet dosyć szybko udało nam się wygrać. Mamy podsumowanie. Ocena składu. No, trzynastu zawodników z hiszpańskiej. Dobra, teraz tak, zagramy pierwszy mecz. Może tym razem nie odpadnę, może uda nam się, uda nam się przebić przez cały turniej, bo to jest chyba w trybie turniejowym. Nie, nie pamiętam, ile meczy było do wygrania. pięć albo sześć meczy trzeba było wygrać. To mamy pięć albo sześć odcinków, więc zawsze coś innego niż Ultimate Team, który i tak polecam, bo lubię, tak? Lubię, lubię sobie zagrać Ultimate Team i to przez to, że mam fajny skład. Szanuję moich piłkarzy. Ocena ogólna osiemdziesiąt sześć, bo mogę zasłaniać mordą. No i szukamy przeciwnika. Utwórz sesję gry. Nic się nie dzieje, żaden się chłop nie pojawia, chociaż dzisiaj zauważyłem, że E A wydało właśnie paczki dla osób, które miały preorder z tym e, żetonem, nie? Był, że żeton był do drafta. Żeton i jakieś tam śmieci. Że paczka draft. Tak się nazywała, a, a na razie jestem w dupie, bo nie chce mi znaleźć przeciwnika. Dlaczego? To nefem ani nie mogę cofnąć, ani nie mogę popchnąć. Musimy po prostu poczekać. Najprawdopodobniej jak tak szuka, bardzo możliwe, że odrzuci, więc chyba zrobię cięcie. Halo, halo, no i mamy przeciwnika. Okazało się, że po prostu wywaliło serwery E A. Nic nowego. Nic nowego. Naprawdę liczę, że FIFA dwa tysiące siedemnaście będzie sto razy lepsza. Chłop ma lepszy skład od mojego. Albo bardzo podobny, formacja taką nawet bym powiedział dziką.
Z Cristiano na czele. Dobra, teraz tak, Szymek, skup się. Drafcik, dasz radę.
Rozpoczynamy spotkanie, które mam nadzieję będzie ciekawe.
Royce, już przy piłce. Neymar.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
Kiweczką. Cyk, Neymarinho.
Zagrają w ustawieniu cztery trzy.
Ej, kurwa, psie.
I sędzia odgwizduje faul.
Gwizdowkę weź, tak się nie robi. A właśnie, poustawiałem takich najważniejszych rzeczy. Mm.
Teraz Cristiano Ronaldo.
O, jakie podanie! Alaba. Godin.
Tremulina.
Tremulina, nawet nie wiem ile on ma kiwek. Ale chodzą, chodzą. Chodzi ta drużyna i mamy pierwszą bramkę. Ej, chodzi ta drużyna. <clears throat> Niby zgranie jest tam na sześćdziesiąt siedem procent, ale chodzi, chodzi. Dzika Polona w drafcie. Dzika Polona w drafcie. Bo dlaczego ja mam Hindusa jednego? To jest chyba właśnie ten Tremulina. Ogólnie połowy składu mojego... Znaczy połowy. Z trzydziestu procent mojego składu nie ogarniam.
I mamy otwarcie w tym meczu.
Ale ważne, że jest Bale z przodu, Kryśka, jeszcze Alaba jest.
jeden do zera.
Neymar. Czy dojdzie? Nie dojdzie. Odpuści.
Neymar.
A to jest Bartek jakiś, gram z Polakiem.
A teraz Cristiano Ronaldo.
Ciekawe, czy to ktoś z was.
Wysoka piłka zaadresowana do Neymara.
Bartek, nie trafisz. Nigdy w życiu. Ci kurwa nie dam trafić.
Rakitic oddaje strzał.
Rakitic, nie lubię tego piłkarza.
Świetnie zblokował.
Strasznie nie lubię tego piłkarza, ale w Fifie. Ogólnie mam go w dupie, a w Fifie go nie cierpię.
No i Cristiano Ronaldo.
Kryśkaldo.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Ajajaj, miałeś Neymara na wolnej pozycji. Dlaczego żeś Marek nie podał?
Neymar.
Cyk, Godin, przecina podanie.
W ostatniej chwili przejęli.
Piqué pięknym ślizgiem. Na mokro jak w Shakirę. Stój, stój, stój. Nie w tą stronę, ty cymbale, przecież kurwa odwinąłem to.
Za chwilę wznowienie linii bocznej rzutem z autu.
Nie, to jest moja wina.
Waran.
To jest moja wina wtedy.
Grzegorz Krychowiak.
Grzechu tu podał piłkę, ale już Marek odbiera na środku pola.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Ajajaj, Daria, Daria, świetnie, Alaba przy piłce.
Gareth Bale.
Gareth Bale czy powalczy? No walczył, nawet bym powiedział, że do końca.
Zdążył w ostatniej chwili.
Daria, Alaba przy piłce.
Dobrze się pokazał.
No zmień piłkę.
Ale znakomicie to wyłapał.
Nawet trenera odpaliłem. Czemu on nie chciał zmienić piłkarza? To jest też strasznie słabe w tej Fifie. Krychowiak wygrał pojedynek z Cristiano Ronaldo.
Piłka trafia do przeciwnika. Cristiano Ronaldo.
Ej, ej, ej! Neymarinho.
Dawid Alaba.
Gareth Bale.
No faulowany byłem, no przecież...
Mamy rzut wolny.
Nie wiem, czy oni to widzą, czy mają to w dupie, czy o co im chodzi. Nie, nie, Cristiano, ty się kurwa nie nadajesz do rzutów wolnych. Bale z petardy, strzał w stronę bramki.
No cóż on najlepszego zrobił? Po co ten strzał?
Trzeba próbować, trzeba próbować.
Nie mam pojęcia. Pozostali zawodnicy też nie patrząc po ich minach.
Co ja mam tu na tej ręce? Ała sobie zrobiłem dzisiaj na siłowni najwidoczniej. Neymar. Jest i Cristiano. Oddaję piłkę dla Reusa.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
Tracimy. Godin wyjaśnia. Enemy w natarciu.
Neymar.
Będzie kontra. Daria. Neymar przy piłce.
Jara.
Jejku, jak Natalka wyzywa cycka, mama daj.
Neymar. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Neymar.
Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku.
Przytańczył, przytańczył. Cieplutko mieli, ale jakimś cudem wybijają piłkę.
Zespół traci piłkę. No, poczuję ślizgiem.
Ale szło prostopadłe podanie. Jest niesamowite, że on to przeciął. Czy Cristiano dogoni Torresa?
Fernando Torres.
Torres będzie robił dośrodkowanie.
Ładne dośrodkowanie.
Jest dośrodkowanie w środek pola i wybijamy główką. Teraz jeszcze do tego wyjaśnił kolega Marek. Chłop mnie tu bije. Dla mnie to był faul.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
To nie było nurkowanie Neymara, to po prostu był faul. Cancelo. Już Bale przy piłce. Atakowany. Podaje górą do Cristiano, jednak wyjaśnili obrońcy, podając do Neuera.
Przelobował piłkę do Cristiano Ronaldo. Gania.
Neymar, czy powalczy? Oczywiście, że powalczy. Ale tracimy.
Dobre odebranie piłki bez faulu.
Bale niedokładne, yy, niedokładne, niedobre przyjęcie. Daria, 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 chuj go wie.
Sędzia przerywa grę. Czy będzie karta?
Byłem ja faulowany, bo ja miałem piłkę na pewno. Hono, hono, hono. Ja ci podam na blisko. Tremolina, czy jakoś tak się nazywasz? Ojojoj, to miało w ogóle iść do Marka, nie?
Grzegorz Krychowiak. Długie podanie do Neymara.
Hop!
Dobre przejęcie, brawo.
Jakie tu taktyczne podania piętkami!
Strata, co zrobi przeciwnik? Torres minimalnie spalił.
Ale cały czas, cały czas coś się dzieje.
Słusznie zauważył to arbiter.
Jest dynamiczny ten mecz. Ja nie ogarniam nawet z komentowaniem. Gareth Bale. Dokładna piłka do Bale'a.
Neymar.
Daria. Alaba.
Grzegorz Krychowiak.
Krychowiak. Pikę przetnie, przecina.
Marco Reus.
Marek do Bale'a. No nadepnął mnie. Ale jest już Daria przy piłce.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Nawet dobry jest ten Daria, on jest wszędzie po prostu.
Ryzykownie, ale udanie.
Fajnie się gra tego, tego drafta, można prze, przetestować wielu piłkarzy.
Gareth Bale.
No kurwa, że to nie zadziałało. Się skupiam trochę, wygrywam niby, ale...
No i Gareth Bale.
Rozluźnimy wora pewnie jak będzie większe prowadzenie. Ajajaj, chciałem z poświęceniem ślizgiem.
Out.
Ale Neuer wybija.
Za chwilę rozpoczną od rzutu.
Neuer dobry bramkarz. Neymar nie trafia w piłkę. Klasa światowa nie trafić w piłkę.
Mascherano.
Jeszcze tak delikatnie podaną z autu. Dobrze, dobrze, dobrze.
Cristiano Ronaldo.
Mają akcję. Rakitic przy piłce.
Dostrzegł partnera. No, będzie gol!
Strzela.
Zablokowany strzał.
Świetnie Godin blokuje. Teraz żeby jakiegoś głupstwa nie było, że jakiegoś karnego nie było.
Efektowne, świetne podania i dokładne.
My tego nie chcemy. Cristiano Ronaldo. Do Neymara. Pogubili się. Pogubili się w tej akcji.
Zdecydował się na strzał.
Mascherano prosto w Mirindę.
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego.
Ale się mnie tu Neymar wysuwa.
Neymar.
Wciepka, Bale, ajajaj, taka akcja, tylko bramkarz ci został, hopie, co ty zrobiłeś? Pewnie patrzył i chciał zgonić na trawę. Lecz realizator szybko zmienił kamerę.
Gareth Bale. Neymar. Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja. Alaba.
Ale jakby to przeszło, jakie to by było podanie.
Tremolina.
No Tremolina nawet też spoko.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Nic do niego nie mam, lubię go trochę nawet.
Neymar.
Taki też się wszędzie pojawia, taki, że dobiegnie, taki, że uśmiechnięty. Godin. Koniec pierwszej połowy to się tam chłopaki trochę pogubiły.
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera.
Co ja tu mam? Skórkę jakąś pierdoloną skórkę.
Co twoim zdaniem?
jeden do zera. Dobry mecz na razie. Wyrównany. Bartek, fan w sumie jednej z lepszych aktualnie drużyn w lidze angielskiej. Powiem tak, że brawo Bartek. Też ich lubię. Ale lubię ich bardziej, jak był tam Dudek. Tak było. Bartek wprowadził zmiany, Lacazette, Christian Tello.
Bardzo kiepski występ wschodzącego zawodnika i stąd zapewne decyzja o zmianie.
Czyli ofensywnie.
To prawda, nie da się ukryć, że nie dał dziś pokazu piłkarskiej wirtuozji.
Pierwszą akcję trzeba przerwać. Już ją trochę zwolnił. Ale nadal Polona w szoku.
Cristiano Ronaldo strzela.
Strzela z daleka Ronaldo niecelnie.
No tak strzelając, kolego, no mogłeś tego sobie zapomnieć.
Jeszcze realizator pokazuje, że Lacazette wszedł. Trzeba uważać. Marek z środka.
Rakitic. Lacazette. Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała seria podań.
Tremolina. Świetnie, dobry jest. Ale teraz po faulu.
Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
Taki może faul. Yy, wymuszony, ale, ale z korzyścią dla nas.
Nie czekał, już rozpoczęta gra.
Bale przy piłce. Do Kryśki, jakie podanie prostopadłe. Kryśka już może wciepywać, ale nie za bardzo ma do kogo.
Cristiano Ronaldo musi się upilnować, bo rywal tylko czyha na piłkę.
Gdzieś tam daleko Neymar się pojawił, jednak nie nawet, to nie jest chyba Neymar. Mamy podanie do Marka.
Marco Reus.
Marek chciał sobie wypuścić piłkę, lecz się nie udało.
Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Christian Tello. Mają dobre podanie do Cristiano Ronaldo.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Cristiano
Chwała Bogu, że przestrzelił. Ale dobrze zrobili to Max, nie ma co gadać. Chłop jest, jest z wyobraźnią, ma fantazję chłopak. Bale przegrywa pojedynek na środku boiska i już w natarciu Neymar.
Rakitic.
Rakitic, Marek go wyjaśnia.
Marco Reus. Gareth Bale.
Gareth Bale do Cristiano. Cristiano chciał do Marka.
Złe podanie i strata w środku pola. Grzegorz Krychowiak.
Tremulina. Cancel. Cancelo. Coś takiego.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Co ty, Kryśka, zrobiłeś? Dlaczego tej piłki nie przyjąłeś? Zapuściłeś? Alaba. Tremulina.
Lacazette. Wymieniają piłkę między sobą.
Piqué. I Teo. Uff, świetnie, że ta piłka poleciała za plecy, a nie wprost pod nogi Cristiano.
Neymar! Nie ma gola.
Pięknie Mirinda broni. Nawet się nie wygazował.
Wybija, będzie rzut rożny.
Stały fragment, trzeba uważać. Ma wysokich piłkarzy, ale Marek przycina, chociaż Lacazette jeszcze próbuje strzelić.
Uderzenie w stronę bramki.
Mają kolejny rzut rożny.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Oj, w natarciu Bartek. Bartek kolejny rzut rożny. Wyskakujemy w powietrze.
Cristiano Ronaldo. Czym jak czym, ale skutecznością to się dzisiaj nie mogą pochwalić.
Powiem tak.
Tak, wygląda to nieciekawie.
Nie wiem, jak to w ogóle doszło mu na nogę. Chwała Bogu, że nie strzelił. Marek przegrywa pojedynek główkowy i znów w natarciu przeciwnicy. Jednak ta zmiana była dobra.
Grzegorz Krychowiak. Dobrze, przebił się.
Rakitic, całe szczęście, że jest chujowy.
No niestety, tym razem się nie udało. Jara.
Diarra. Cristiano traci piłkę w momencie podania.
Christian Tello. Strata w środkowej strefie boiska.
Znów tracimy piłkę w momencie podania. Niedobrze się dzieje. Spóźnione podania.
Lacazette.
Tremulina goń tego Lacazeta.
Cudownie dograł.
Cyk, nie ma kurwa po ziemi. Spokojnie, spokojnie, Godin, pilnuj go.
No, może centrować w pole karne.
Wypychamy, wypychamy. Nie daj strzelać. Świetnie, Cancelo. No kurwa mać, nie faulujcie mnie.
Jaka jest decyzja sędziego?
Bartek, weź, weź się ogarnij.
No, bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Alaba.
Piqué od razu do przodu. Zdecydowane podanie. Jakby to przeszło, mieliby ciepło.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Reus.
Ej, Cancelo, bądź bohaterem. Aj, zbita piłka z nogi w momencie strzału.
Rakitic. A teraz Cristiano Ronaldo. Dobre, ofensywne wyjście.
Jakie podanie, mają remis, jednak nie. Wybijamy.
Ale dobry główki. Co za świetna interwencja w ostatniej chwili.
Tremulina, to kurwa następne FIFA jesteś u mnie w składzie, nie?
Wybił dokładnie z linii bramkowej.
Gareth Bale.
Gareth Bale przy piłce już.
Realizator pokazuje statystyki, prowadzący, jak widzimy, oddali mniej strzałów.
Powiem tak, jestem gwałcony w drugiej połowie.
Widać, preferują jakość nad ilość.
Nie mam nic do gadania.
Reus.
Jest pierwsza dobra piłka do Neymara.
Neymar adresatem tego długiego podania. Jest szansa na groźną akcję.
Bale przy piłce, co robi Bale? Zamienia oczywiście podanie od Neymara prostopadły na bramkę.
Jaka bramka!
dwa zero. Nie trzeba pizgać jak debil po bramce. Nie trzeba wkurwiać bramkarza. Wystarczy dobrze zagrać. Bartek, ucz się od najlepszych. Nie, że se tam wlałem, nie?
Kolejny gol prowadzą wyraźnie.
Ale powiem tak.
Ciekaw jestem, czy poprzestaną na tym.
Podanie Picobello. Strzał jeszcze lepszy, bo jak wiemy, Bale jest lewonożny. Jak mu siądzie z lewy, to nie ma, nie ma w ogóle opcji, że ktoś by coś obronił.
Dwie
Ale teraz jest czas na zmiany. Wydaje mi się, że dobrze by było pozmieniać tutaj naszych piłkarzy.
bramki przewagi to powód do uspokojenia gry.
Widzę, że on też zmienia. U mnie zmiany, u niego zmiany. Bale dwie bramki.
Aduriz.
No, bohater.
Grzegorz Krychowiak.
Aktualnie bohater meczu.
Brawo, piłka przechwycona przez Cristiano Ronaldo.
Di Maria się pojawia.
Przelobował piłkę do Angela Di Marii.
Świeżo wszedł na boisko. Czy coś wniesie do gry? No na pewno świeżość, bo jeszcze się nie spocił.
Aduriz. Gaja.
No też możemy grać spokojniej.
Nieporozumienie i strata piłki.
Ojejoj. Koke do Cristiano. Cristiano do Bale'a. Czy...
Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.
Ajajaj. Neuer ogarnął. Di Maria lewonoż. Ojej Jezusie święty.
Pewnie wyłapuje piłkę.
W sumie już możemy próbować trochę. Teraz już można strzelać.
Precyzyjne dogranie głową.
Kryś Kościano.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Co tu robili nasi piłkarze? Dlaczego oni nie byli lepiej ustawieni?
Grzegorz Krychowiak. Rozpoczęło się ostatnie pięć minut tego spotkania.
Tremulina, jednak nie, Godin. Wyprzedził mnie Piqué.
Fatalne podanie, no i strata.
I Bela robi.
Brawo, ładny ten zwód. Górna piłka do Di Marii.
Powiem tak, że się zaczął gubić.
Cristiano teraz Gareth Bale.
Kryś, ole pierdolnął i Bale nad poprzeczką, Boże święty.
Niecelnie, ale to bez znaczenia. I tak prowadzą.
Ale Krysiak zdecydowanie mocno w stronę bramki, no ale jednak poprzeczka.
Belaraki. Ładne to zagranie piętą, ale niezbyt dokładne.
Ale mi burczy w brzuchu, ale będę zaraz jadł.
Aduriz.
Po tym meczu podobno mam dostać jeść. Godin przecina podanie.
Ronaldo strzela.
Przerywa akcję, a tutaj ze spokojem Mirinda przenosi piłkę nad poprzeczką.
Nie ma gola. No coś niespotykanego. Rzadka sytuacja. Bramkarz włączył się do ataku przy tym rzucie rożnym.
Cyk, poza Mojtanę.
Ależ złapał.
A chciałem od razu pierdolnąć, bo nie ma bramkarza, bym chciał to wykorzystać.
Dostrzegł partnera. Krychowiak!
Oj, Kryś, Krysiowiak, no.
Świetnie interweniuje.
I do widzenia. <clears throat> Wydaje mi się, że kolega ma pograne.
Gaja.
Krychowiak jeszcze walczą, jeszcze sędzia im daje.
Grzegorz Krychowiak. Aduriz! No i strzał ostrowo.
I Aduriz przestrzelił. W tym momencie koniec meczu, wydaje mi się, że pierwszy draft udany.
Arbiter kończy mecz. Koniec meczu jest tak, jak w starym przysłowiu.
Chcesz kolejnego drafta? Nie wiem, dam wam jakiś poziom do wbicia.
Nie liczy się ilość, ale jakość. A jakość dzisiaj była po stronie zwycięzców.
czternastu tysięcy lajków, wiem, że to jest dla was nic. Napiszcie w komentarzu, yy, kto z mojej drużyny najbardziej yy, wam przypadł do gustu.
Oddali mniej strzałów, ale więcej razy znajdowali drogę do siatki.
Ja się kłaniam aż po same kule, ty drogi widzu, pamiętaj, żeby czasami zostawić łapkę w górę, a najlepiej zawsze.
Ciekaw jestem twojej opinii na temat dzisiejszego występu Garetha Bale'a.
Cześć!